Hej, witajcie z tej strony uciekający Scarecrow. <laughs> Fajnie wygląda ta animacja, jak on ucieka. A w tak każdym razie z tej strony Zapek, a nie uciekający Scarecrow. I witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Lego Batman, gdzie już w sumie Batmana nie gramy, tylko złoczyńcami i... No i co? No i lecimy z kolejną misją, wchodzimy do tego helikoptera Jokera i mamy misję numer 4, która się nazywa Powab Nocy. Historia. No to lecimy. Będziemy grać na pewno jako Joker i kto nam jeszcze został? Ćma. Dobra. Ech, to nie jest śmieszne. Jeśli nie dotrzemy do katedry gotamskiej w dowcipie, zabraknie puenty. Te, człowiek ćma, jak się nazywa samica ćmy? Ciućma. Ta, ciućma. To jest samica ćmy. Kto to wymyślił? Joker, bo kto mógł inny wymyślać. No i jak widzicie, Joker tutaj, on chyba uciekł z poprzedniego. W poprzednim odcinku uciekł. I teraz będzie razem z Ćmą działał. Szczęście, no, na całe nieszczęście użył elektrycznej rękawicy i ćma do niego przyleciała. Ćma. No dobra. I zaczynamy. Okej, widzę, że ty masz... To nie jest latanie, bo to do latania nie można porównać. To jest bardziej coś jak szybowanie Batmana. A tak, masz... O, masz jakiś pistolet. Dobra, super. Pod klawiszem B nic nie masz. Co za telewizor w ogóle tutaj? Mogę go zniszczyć. No dobra. Nie potrzebujemy tutaj żadnych telewizorów. Tu jest dużo rzeczy. I to też poniszczymy. Dużo rzeczy dziwnie mi jakoś akcentowało. Ojej, ojej, ojej. O, nawet udało mi się tam ułożyć. Niszczymy panów policjantów. Dobra, tu kolejne jakieś przeciwności. Tam chyba też policjant, tak? U góry. O, jakieś resztki z niego, <laughs> resztki policjanta wypadły. O, jakiś telewizor. Ty nie możesz niszczyć, no nie możesz niszczyć srebrnych klocków, a szkoda. Mało w sumie jest postaci, co mogą niszczyć srebrne klocki. Ten strój Batmana z bombami. To jeszcze tak myślę. A i pingwin z jego małymi pingwinkami. No i w sumie tyle. O, jak trzymam... Aha, nie, dobra, tak myślałem, miałem powiedzieć, że jak trzymam klawisz odpowiedzialny za atak, to ten biegnie z wyciągniętym pistoletem, ale puściłem ten klawisz i też wyciągnął. Ten taćma. Tenćmen, ciućmen.
No, w każdym razie, no ćma będę mówił chyba na niego. Mógłbym mówić Wemow po angielsku, ale skoro mam grę po polsku, to będziemy mówić w naszym ojczystym polskim języku. Tak. Dobra, pan policjant już w porządku nie pilnuje. Mówiłem chyba w poprzednim odcinku ten dowcip. A my gramy sobie tutaj dalej. Tam ktoś stoi. No już nie. Okej, okej. Sobie tam nawet paru was stało. No dobra. Czy tam na dół opłaca mi się zejść? Czy lepiej, żebym tutaj u góry coś wykombinował? Ktoś tam strzela w ogóle. Dajcie sobie spokój wszyscy. Okej. Tak muszę chyba tam na dół zejść. Chociaż z drugiej strony mogę sobie tam przelewitować. No to też sobie zaraz spróbujemy. Wiadomo, że tutaj niszczę wszystko, no po pierwsze w związku z satysfakcją niszczenia klocków Lego, a po drugie w związku ze zbieraniem monet, żeby zdobyć super złoczyńcy. Jejku, jak ta ćma po drabinie dziwnie wchodzi. A szkoda, że ta kamera... Aj. Szkoda, że ta kamera się tam nie chce przestawić u góry, bo właśnie widzicie, coś stało, jak się nie przestawiła. Jeszcze raz. No, ejku, co się tutaj podziało? To sterowanie, albo rzeczywiście mój pad się psuje, będę musiał sobie kiedyś zainwestować w nowego. Albo no, te gry są stare, no nie. Ja już parę lat, nie? Nie, nie trafiłem! Muszę dolecieć. Muszę tam dolecieć. To jest mój cel podrzędny. <laughs> Nie no, chyba tam bym chciał pójść, żeby zdobyć monety. Chociaż z drugiej strony ktoś strzela. <clears throat> Tu mi się głos załamuje. No dobra. Troszkę monet sobie pozbieramy. Ojejku, ojejku. Panowie policjanci. Ja was bardzo przepraszam, ale was... Proszę mi tutaj nie przeszkadzać, gdy ja tutaj plądruję i niszczę rzeczy w Gotham. Jedynie kto mnie może osądzić, to Batman. Możesz tu wejść, nie? Możesz tu wejść. No, nawet tutaj widzę, że Io robi ten samochód. Dobra, dobra. Ale o, to w takim razie będę mógł niszczyć srebrne klocki, no bo pojazdy też mogą niszczyć srebrne klocki, więc chyba będę mógł to zniszczyć. Tą kratkę, czy nie? Kratki się. Ojej, oj. Dobra, zbierzmy te monety, co tu wypadły, bo nie zdobędę super złoczyńcy. Jeszcze raz, ostatnia próba. Chcę spróbować tam przefrunąć na ten podeścik, bo tam może coś być. No to coś tam jest. No nawet się udało. Dobra, nie było aż tak źle, wystarczyło tak bardziej po skosie to zrobić. Okej, <laughs> jak ty dziwnie idziesz. Dobra, i co tutaj? Tu widzę, że mogę barierkę zniszczyć. Na pewno. I no, tutaj Joker jest potrzebny. Joker! Gdzie ty jesteś?
Okej. A czy ja tutaj na przykład mogę wejść do tej dziury? Nie. No to jak nie, to nie. No to w takim razie musimy się chyba zmienić na Jokera sami. No, wskakuj tam. Wskakuj. I dzięki temu, że ćma tam przeleciał na drugą stronę, ćma przeleciał, ta odmiana tutaj jest dziwna, to mam tą linkę tutaj i mogę jako Joker sobie tutaj przejść i wejść teraz na tą linkę, użyć tej maszynerii tutaj, oj. Czasami jak Joker ląduje, to jest aż dziwne. Dobra. No i co teraz? No nie mam ćmy. Czy iść bez ćmy? Czy czekać na niego? Fajnie było poczekać na niego, no ale go nie ma. <laughs> No to po co mam czekać? Dobra, no niszczymy co się da. No tutaj raczej nic odkrywczego nie zrobię. To będę niszczył poszczególne klocki, żeby zdobyć monety. No i będę zbierał monety. Trochę złotych, trochę srebrnych. I mam nadzieję, że dużo niebieskich i dużo tych fioletowych. Tutaj coś ułożę. No, nie wiem co, ale to jest... Ej, niebieska moneta. Poważne rzeczy. Okej, jakąś maszynerię układam. To pewnie ten silnik, który będę mógł, tak? To nie, to nie silnik. To jest pompka chyba. Dobrze, silnik, dzięki której będę mógł, przez którą będę mógł, dzięki któremu będę mógł uruchomić to. Oj, tak chciałem. Używając rękawicy Jokera, ale nie. Jeszcze bym się tam cofnął, bo był jako ćma tam się cofnąć, tylko pozwólcie, że rzeczywiście troszeczkę tutaj poniszczymy policjantów, bo możliwe, że tam do góry jednak będę mógł się dostać, jakoś wyszybując. Chodź, ćmo. <laughs> Jejku. Jejku, już mówiłem, że to sterowanie jest dziwne. Chyba mówiłem. Dobra, analoga mam wysuniętego teraz w górny róg, znaczy no w górny lewy róg. Ej, złap się linki, proszę. Ojejku. Dobra, bo ja chciałem tam dostać, ale tam chyba się nie dostanę, nie? No i co teraz? O, to się udało. To się nie uda chyba. No i to chyba nic mi tu nie da. Mogę się cofnąć tutaj. Kurczę. Dobra, ostatnia próba. Na tą linkę bym chciał jeszcze raz i z tej linki spróbować się dostać wyżej. Nie wiem, czy to się uda, czy to jest w ogóle możliwe, czy potrzebujemy postać, która skacze podwójnie. No ale no cóż, no spróbujemy, nie? Bo chcę zdobyć, tak jak mówiłem, super złoczyńcę na linkę. I tutaj, czy z tej linki jestem w stanie wyskoczyć wyżej? Chyba nie.
Nie, to jedynie co się da, to tutaj, tędy, no ale... To jest balustrady. Aj, dobra, trudno. Może by się jakoś sposobem udało, ale skoro nie, no to nie. Widzę, że tam się ludzie biją. Na razie sobie odpuścimy tamtą stronę. <laughs> Tutaj nie ma jakichś niebieskich monet. Tutaj po prostu idealne miejsce na niebieskie monety, no ale twórcy nie zdecydowali się ich tutaj dać. Więc trudno. Poniszczmy sobie to, co się da. Joker, widzę, że ty tam coś kombinujesz, pomagasz, przeszkadzasz, czy nie wiem, co robisz. Ale tutaj sporo złoczyńców Jokera jest, bo to ci w tych fioletowych kubraczkach to są właśnie złoczyńcy Jokera. Tutaj potrzebujemy silną postać. Ćma nie jest postacią silną, jak widzicie. Ćma jest postacią szybującą. Tutaj też było dobre miejsce na niebieskie monety, których oczywiście nie ma, no bo po co? Tam, gdzie mi się wydaje, że rzeczywiście, o, tu będą niebieskie monety, to nie, nie. Twórcy tak nie robią, no bo to by było zbyt proste. Zawsze przeważnie te niebieskie monety schowane gdzieś tak po kątach, to trafiają mi się tylko i wyłącznie przez to, że niechcący sobie tam wejdę, a nie, że idę zobaczyć, czy tam monet nie ma. Dobra, tutaj niszczymy kolejny telewizor. Co to telewizory mają oznaczać? To, że ćma do telewizora biegnie? Nie wiem w sumie. W każdym razie niszczymy te telewizory, które znajdujemy po drodze. Niszczymy też również jakieś śmietniki, nie śmietniki, po to, żeby pobudować sobie drabinki. I tutaj potrzebny jest Joker. Chodź, Joker. Ty dzięki swojej rękawicy możesz uruchamiać silniki, tak jak już to mówiłem. I to chyba będzie ćma potrzebna, nie? Bo on potrafi szybować. Chodź, ćmo. Działa na okrągło, czy będziesz jeszcze raz musiał Joker naładować? No, okrągło działa. Dobra, strzelamy do tych SWATów, tych innych policjantów. Okej. Ale Joker też tu powinieneś wejść. No, myślałem, że nie, ale wszedł. No bo ta maszyna działa na okrągło. Nie jest tak, że jedna postać wchodzi, druga musi coś zrobić, żeby tamta weszła. Ja monety zdobyć i te, i te mi znikły. Dobra, tutaj... No, strzelaj, strzelaj, ćmo. Sporo niebieskich monet, zbieramy, zbieramy. Też. Tutaj, jejku, co tu się dzieje? Cały czas ktoś tam strzela. Ale to słabo widać. A już, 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 już. Uspokójcie się wszyscy. Musimy się wszyscy uspokoić. Dobra, jeszcze. Dużo niebieskich monet, dużo. Ja chcę je wszystkie. Łapię wszystkie. Czy już wszystkie są, czy już wszystkie są? Yeah! To chyba wiecie, do czego jest nawiązanie. Jak nie, to trudno. Jesteście zbyt młodzi. Albo zbyt starzy. Nie, no zbyt młodzi. To było nawiązanie do Pokemonów. Czy już wszystkie są, czy już wszystkie są? Yeah!
Dobra, tutaj na dole chyba nic nie ma w tej siatce. To w ogóle moje ten... Głowa. Nie wiem, czy coś zdobędę. Bo coś mi się wydaje, że gdzieś nie wszedłem, gdzie było dużo fioletowych i niebieskich monet. A tutaj pewnie się zbliżamy za niedługo do końca. Chociaż jeszcze, no jak widzicie, ciągnie się ta plansza, ciągnie. No i dobrze, dobrze. Jakiś pojazd by się przydał, żeby poniszczyć te srebrne klocki. No bo inaczej chyba grając tymi postaciami, którymi teraz gram, to nie da się zniszczyć srebrnych klocków, tylko pojazdem. No tak też spróbujemy. Oczywiście, jeżeli jakikolwiek będzie pojazd, który mi się będzie dało sterować. A, telewizory. Bo to bardziej te telewizory to są ten... Możesz tutaj tak możesz. Bardziej te telewizory to są... Symboliczne, nie symboliczne. Oj, tu Joker jest potrzebny. Nie symboliczne, tylko... Kurczę, słowo mi uciekło. Krajobraz tła. Tło takie bardziej te telewizory niż jako mają jakieś działanie tutaj fabularne czy znajdźkowe. Dobra, chodźmy. Joker zaraz przyjdzie. Co my tutaj ułożymy? Pojazd może. A tutaj jeszcze nie poznaję. Chyba pojazd, bo to jakieś dwa drążki. Nawet jakiś helikopter. O, to tego się nie spodziewałem. Ćma na helikopterze. Okej. Ty masz skrzydła, chciałem ci powiedzieć. Mogę to zniszczyć? W ogóle jak to się tym lata? Tym się strzela. Ty możesz niszczyć niebieskie klocki strzelając w nie po prostu. Oj, kto by się spodziewał. Dobra, zmieniamy się szybko na Jokera, żeby... Niebieska moneta, żeby właśnie zdobyć niebieską monetę. I tak chyba będziemy się zmieniać, albo wyskakiwać z tego. Nie, okej. Klawiszem B nic nie robię. Jakieś hydranty niszczymy. Dobra. Zaraz Joker niech sobie polata. Też coś poniszczyłem. Dobra, zaraz ten pojazd oczywiście poleci dalej. A tutaj chyba potrzebujemy, no niestety, postać z magnetycznymi butami, typu Robin. No to sobie to na razie odpuścimy. Dawać mi ten mały śmigłowiec. Czy są tu jacyś przeciwnicy? Może nie strzelam cały czas. O, są! Widzicie. I cyk, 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 cyk. Szybko się pozbyliśmy wszystkich tutaj niecnych przeciwników. Okay, tutaj chyba coś będę mógł ułożyć. Tych klocków, bo tutaj dużo ich jest. Może drugi śmigłowiec. Będziemy na dwa lecieć.
Chyba tak. Nawet kolorystyka jest podobna i widzę już śmigło. No to wskakuj, Joker, do jednego, ja wskakuję do drugiego i lecimy. Oczywiście, że nie, bo to jest bardziej jak się gra na dwóch graczy, nie? Że jeden gra tym, drugi gra tym. To wtedy fajnie się... Ojejku, nie, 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 nie. Oddawać mi wszystkie niebieskie klocki. Resztę tam może jakoś zdobędę, ale niebieskich ja tak dużo nie zdobędę. Ile tutaj jeszcze motocykli. To motorów, nie motocykli, nie? Motory. Motor to jest silnik. Dobra. Wszystko poniszczone. Patrzę, czy tutaj nie ma jakichś niebieskich klocków, ale nie. Może wejdźmy. Motocykl. O, to z tego też się da strzelać. Okej, okej. Też niszczy srebrne klocki? Nie, to nie niszczy srebrnych klocków. No to ten motorek jest gorszy. Pod klawiszem B nic nie ma, pod klawiszem A się pewnie zaskakuje z niego, no to ja wolę helikopter. A czy coś mogę zrobić z tym? Wejść do tego pojazdu? Nie. Ale może być tak, że może helikopter będzie go mógł niszczyć. Nie, chyba nie. Niestety nie. Czy tam mogę coś zniszczyć? Nie. Też nie. O, byłem pewny, że mogę zniszczyć tą kłódkę, bo jest chyba srebrna. Ale skoro to nie. O, będzie 5. Tych hydrancików, czy tam czegoś. 5. Dobra. Bo z tego helikoptera ja nie mogę zbierać monet, to mnie też trochę denerwuje. Okej, okej. Tu możemy chyba ręcznie sobie poniszczyć. O, nawet samochody nam się odblokowały, gdybyśmy potrzebowali. Ale na razie nie potrzebujemy. Chyba, że żeby wjechać tutaj. Wjeżdżamy! Cyk! Jesteśmy na... Wow! Na placu zabaw. Rozjadę was wszystkich! Nie udało się, ale zniszczę was wszystkich też. Nie muszę was rozjeżdżać, żeby was zniszczyć. Chyba niebieskie monety. O nie! Niebieska moneta mi znikła. Ale tutaj mam sporo niebieskich monet na placu zabaw. Ale to nie dziwne. Kogo ty strzelasz w ogóle? Nie wiem. A to muszę wejść do góry. Oj, tam chyba ktoś u góry jest, tak? Tam. Tam też. Tam u góry. Chyba Batman na zjeżdżalnię chce iść. Mogę wejść? Jej, ale zrzucam je, szkoda. Bo tutaj na zjeżdżalni jest, patrzcie ile monet. Iha, dobra. Nie wiem, czy wracać po helikopter. Na razie nie, bo chyba mi nie jest potrzebny. Na razie niszczymy wszystko, co się tutaj da bez helikoptera. To w ogóle... Wygląda jak jakaś klatka, ale to chyba nie jest klatka. Aha, to po prostu... Aha, to jest klatka, na którą się mogę wspiąć. Dobra, dobra. Może skupmy się na razie na poziomie tutaj, tak, że tak powiem, 0. Na parterze tutaj, gdzie jest ten cały plac zabaw. Gdzie jest trawa sobie rośnie. Bo Bo jak pójdziemy do góry, to pewnie nie będziemy mogli tutaj dalej nic zebrać na dole. Joker może chodzić po kwasie, ale to nam chyba niepotrzebne. Oj. No tam jest ten, ale nie zdobędę. No chciałbym cię zniszczyć, policjancie. No. Padaj w końcu. Chyba padł. Tutaj też jest niebieski klocek, niebieski klocek i kolce, niebieski klocek i kolce. No nie zdobędę, ale tam jest policjant, który mnie denerwuje, że strzela do mnie, a nic mu nie mogę zrobić. No dawaj ćmo. Dobra. Zrobić jednak w tradycyjny sposób, jak trafię w drabinę. Tutaj wspinamy się. Nie strzelaj, jak wchodzę. Nie strzelił, tylko uderzył mnie z pięści. No przynajmniej słucha mnie. Dobra, czy tutaj dolecę? Może bym doleciał, ale z drugiej strony tam, gdzie sobie ten mostek zrobiłem, to tam na spokojnie to ogarnę. Tutaj w teorii mogę coś zrobić. A, samolociku jestem. Ten do mnie strzela. Tak wiedziałem, że wypadną monety. Już to tak testowaliśmy w którejś misji. Super złoczyńca i tu będzie to samo. Też wypadnie sporo monet prawdopodobnie. Tak? Tak jest. Wow. No dobra, wiecie co, to myślę, że sobie tam jeszcze pójdę do góry, bo tam Joker musi ułożyć. No jestem ciekawy, co tam jeszcze jest. Już wiem, że mam super złoczyńcę i za bardzo tutaj nic w tej planszy nie zdobędę. Ale tak z ciekawości zobaczę, co tutaj jest. Może jakiś easter egg, a może coś, jakiś mini kit, może czerwony klocek. Chyba też się czerwone klocki gdzieś zdobywa, nie? Tak, nie wiem, bo chyba żadnego nie zdobyłem. Te czerwone klocki to są bonusowe rzeczy w grach LEGO. Jak mogliście to zobaczyć w poprzednich częściach, no bo w tej to ja raczej nie zdobyłem ani jednego. No dobra, no chyba tyle. To sobie pofrunimy tutaj na dół. Chodź, Joker, od razu. Możesz po kwasie chodzić, to ułóż to. Dźwignię. I od razu ją pchaj, żeby otworzyć przejście i chodź. Mamy przejście otworzone. No my tutaj mamy dalej. Tutaj sporo oczywiście monet kolejnych. Teraz już mam super złoczyńcę, też tak bardzo mi nie zależy. Ale mimo wszystko, jak ja widzę niebieską monetę, to nie potrafię się oprzeć. Tak jest. Ja już te srebrne, złote mogę olać, ale to niebieskie to nie ma szans. A fioletową to bym próbował pewnie parę razy się do gdzieś dostać do niej. Dobra, tutaj to bardziej chyba musimy grać niestety jako Joker, bo on, jemu kwas nie straszny. Ja tam już widziałem w tle, że ćma dostał parę razy od tego kwasu. Okej, jakiś prezent układamy, tak? Dobra. Chodź teraz tutaj z tej strony. I z tej strony. Co było w ostatniej w ogóle planszy? Chyba jako Harley Quinn Joker. Znaczy współpracował z Harley Quinn. To zastanawiam się, co będzie w kolejnej misji. Dobra, niszczymy tutaj wszystko, co się da.
To mogę wskoczyć na to pudło w końcu, czy nie? Mogę. I zrobiłem wielkie boom. A to jest... Co to jest? Co to jest? Co to jest? Fajnie chodzi. Wielki klaun. Ja mam wielkiego klauna. Dawać, niszczymy wszystko, co stoi na drodze. No i co teraz? Super wielki clown Joker. A tu Harley Quinn. Komisarz Gordon. No chodź Gordonik, chodź. Cyk, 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 cyk. Ciężarówkę. Są nieodporne, gdy mają otwarte włazy. Aha, są nieodporne, gdy mają otwarte włazy. Dobrze, to jeszcze mogę sobie wejść na plac zabaw. Okej. Klawiszem B coś robię? Nie, tylko klawiszem X. Otwarty właz. A już po niej. Nie, ja tutaj wszystko niszczę. Nie wiem, czy tak miałem to zrobić, czy po prostu sobie tutaj przejść, ale to taki overpower jest ten mech, co tutaj sobie nim chodzę. No, ale z drugiej strony, jak już mam teraz super złoczyńcę, to aż tak bardzo mi nie zależy, żeby sobie tutaj, nie wiem, jakoś próbować to przejść, gdy ta gra jest trudna. Po prostu idę i wszystko niszczę. I co tam, Gordon? No i chyba po Gordonie, a Harley Quinn uwolniona. O nie, Batman przyleciał i skanuje teren i ćma leci do światełka. Kto by się spodziewał, że tak wystarczy ćmę pokonać. Poziom ukończony. Odblokowano tryb swobodnej gry. Teraz co mamy? Odblokowano postać Killer Moth. Moth, a nie, to jest ćma, nie Wemoth. I super złoczyńca na procent 100 i 14 na 15. Jeszcze jednego nam brakuje tutaj, żeby mieć 100%. Suma Lego Monet średnio interesuje mnie. Czy jakiś mini zestaw był? Jeden, wow! <laughs> No i dobra, wiecie co? Myślę, że wracamy sobie do Azylu Arkham. Ja sobie zerknę, ale wydaje mi się, że to już będzie... Przyszły odcinek to będzie ostatni z serii Lego Batman. Nie Lego ogólnie, tylko Lego Batman. Później co Indiana Jones chyba. Muszę gdzieś to sobie znaleźć, poszukać spolszczenia. Dobra, sprawdźmy to tak na czystej ciekawości, bo nie pamiętam. Tak, mamy teraz Powab nocy zrobione i ostatnia się, bo to zrobione jest to tak. Ostatnia się nazywa Koniec. Konać ze śmiechu, a to dobra. Czyli prawdopodobnie przyszły odcinek będzie ostatnim, chyba że znajdę jeszcze jakieś bonusowe odcinki. Co sprawdzę. Dobra. W każdym razie, na dzisiaj to już niestety wszystko. Ja was serdecznie zapraszam do komentowania, zapraszam do subskrypcji oraz łapkowania. No ja się z wami żegnam. No i trzymajcie się. Cześć!